Co z kolejarzem Opole? Wiemy już, że w drużynie na kolejny sezon na pewno pozostanie kapitan Oskar Polis, ulubieniec opolskich kibiców, który niejednokrotnie ratował honor zespołu w minionych rozgrywkach. Towarzyszyć mu będzie Hubert Łęgowik, 30-letni zawodnik, który w poprzednim sezonie często notował znakomite występy i znacząco przyczynił się do końcowych rezultatów kolejarza. Ten duet zapowiada się wyjątkowo mocno jak na realia Krajowej Ligi Żużlowej. Z dużym prawdopodobieństwem można również stwierdzić, że ponownie z Włókniarza Częstochowa wypożyczony zostanie Australijczyk James Pearson. Dla młodego zawodnika to kolejna okazja, by zaprezentować swoje umiejętności na polskich torach i zrobić krok naprzód w karierze. Bez wątpienia sporo emocji wzbudzi także powrót do regularnej jazdy doskonale znanego kibicom Duńczyka Patryka Hansena. To bardzo ciekawy transfer, który może okazać się prawdziwym strzałem w dziesiątkę. Życzymy mu przede wszystkim zdrowia i udanych występów. W składzie kolejarza pozostanie również reprezentant Ukrainy Stanisław Mielniczuk. Na ten moment wiele wskazuje na to, że pełnić będzie rolę rezerwowego, chociaż czas pokaże, jak potoczy się jego sezon.